Ucho na teatr. Podcast Teatru Śląskiego.
Dziś historia ze statystyką w tle. Sprawdziliśmy bowiem dla Was, jaka sztuka była grywana najczęściej w naszym teatrze. Oczywiście jest to Wesele, wszak wybór patrona zobowiązuje. W okresie przedwojennym pojawiło się dwukrotnie, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim w reżyserii Wacława Nowakowskiego i w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym w reżyserii Wandy Siemaszkowej, Panny Młodej z krakowskiej prapremiery. Premiera pierwszego powojennego Wesela odbyła się szóstego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Była ważnym wydarzeniem w życiu Teatru Śląskiego, bo inaugurowała pierwszy pełny sezon po zakończeniu wojny. Na scenie pojawili się nieznani do tej pory publiczności aktorzy. Przybyli kilka tygodni wcześniej do Katowic i byli członkami zespołu Teatru Polskiego we Lwowie. Przyjechali nie indywidualnie, lecz wspólnie, jako teatr przesiedlony na Śląsk, dzięki czemu oprócz własnego dobytku przywieźli dekoracje, kostiumy, rekwizyty czy wielką bibliotekę i kilka gotowych spektakli, w tym właśnie Wesele. W obsadzie wystąpili zarówno najwięksi lwowscy aktorzy, jak i ci, których talent i znaczenie dla Teatru Polskiego ujawni się dopiero w późniejszych latach. Bronisław Dąbrowski, dyrektor teatru i jednocześnie reżyser, grał Jaśka. Gospodynią była Stefania Michnowska, która grała Zosię we lwowskiej drugiej pokrakowskiej premierze Wesela w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. W ostatnich próbach uczestniczył sam Stanisław Wyspiański. Jako Rachel występowała Irena Tomaszewska, jako rycerz czarny Edward Żytecki. Widmem był Aleksander Bardini. Widocznie w zespole brakowało młodych mężczyzn, bo w roli Staszka występowała Krystyna Feldman, ta sama, która u schyłku życia stworzyła największą swoją kreację filmową, Nikifora Krynickiego. W archiwum zachowały się nuty z tego spektaklu, wykorzystywane jeszcze we lwowskiej premierze. W wyciągu sporządzonym dla flecisty muzyk zapisał ołówkiem ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Koniec wojny. Prawdziwa historia zapisana w nutach. Kolejne Wesele w reżyserii Józefa Grudy uświetniło jubileusz czterdziestolecia teatru w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym.
W tej premierze, oprócz będących w szczytowym okresie swojej kariery teatralnej Haliny Cieszkowskiej, Klimina, Tadeusza Kalinowskiego, gospodarz, czy Janusza Chełmickiego, poeta, spotkali się na scenie aktorzy ze spektaklu sprzed blisko dwudziestu lat, Piotr Połoński w roli dziada i młodzi, debiutujący niewiele lat wcześniej. Przede wszystkim Bogumiła Murzyńska jako panna młoda. Panem młodym był ogromnie wówczas popularny Adam Kwiatkowski, a także Stanisław Brudny, Staszek i Jerzy Bińczycki, Jasiek. Minęło dziewięć sezonów i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku dyrektor Ignacy Gogolewski powierzył reżyserię kolejnego Wesela Zbigniewowi Bogdańskiemu. Artysta o dużym i poważnym dorobku scenicznym zaprosił do współpracy znanego scenografa Alego Bunsza, kompozytora Waldemara Kazaneckiego i choreografa Henryka Konwińskiego. Ten zespół stworzył widowiskowy, bardzo dynamiczny spektakl, po którym w pamięci widzów zostały postaci Racheli, granej przez Ewę Dałkowską na zmianę z Barbarą Kobrzyńską, Wernyhory, Bolesław Mierzejewski w dublurze z Marianem Skorupą, poety Ignacy Gogolewski i Emir Buczacki i wiele innych. Rolę panny młodej ponownie powierzono Bogumile Murzyńskiej. Jak wspomina sama aktorka, zagrała tę postać aż w czterech inscenizacjach. Recenzent Dziennika Zachodniego tak komentował Chochoła granego przez reżysera. Chochoł Bogdańskiego jest upozowany na czarta, którego właściwą chochołowatość imituje kilka słomianych powróseł. A zatem w powyższej interpretacji chochoł zmienia swój charakter, co zaznacza się nie tylko w scenach z osobami dramatu, lecz przede wszystkim w finale, gdyż stając się czartem, choć nie jasełkowym z rogami i ogonem, ale jednak przemyślnym i złośliwym czartem polskim, czyni z wesela jakieś diabelskie dzieło, wobec którego ludzie stają się bezsilni. Finał był istotnie niezwykły. Chochoł lał do złotego rogu piwo i wypijał je, a na proscenium wyrastała róża. Ale to jeszcze nie koniec możliwości nowych interpretacji dramatu Wyspiańskiego. Z Weselem zmierzył się także, już po czterech latach od poprzedniej premiery, dyrektor teatru i reżyser Michał Pawlicki. W obsadzie jego spektaklu ponownie jako Rachela pojawiła się Barbara Kobrzyńska, a jako poeta Emir Buczacki. Jaśka na zmianę z Markiem Włodarczykiem grał Jerzy Kuczera, nosem był Roman Michalski. Interesującą scenografię, wykorzystującą didaskalia Wyspiańskiego, zaprojektował Krzysztof Pankiewicz.
A opracowanie muzyczne Haliny Kalinowskiej zawierało kompozycje Władysława Byszewskiego i Wojciecha Kilara. Na następne wesele publiczność czekała aż czternaście lat. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Teatr Śląski świętował siedemdziesięciolecie. Wybór na jubileuszową premierę najsłynniejszego dzieła wielkiego patrona był sprawą oczywistą. Do wyreżyserowania spektaklu o tytule Co się w duszy komu gra z podtytułem Według wesela Stanisława Wyspiańskiego zaproszeni zostali Anna Polony i Andrzej Mrowiec, którzy zrealizowali kilka miesięcy wcześniej podobną inscenizację w Krakowie. Już tytuł sygnalizował, że spektakl będzie nieco odmienny od tekstu źródłowego. I rzeczywiście nie zobaczyliśmy na scenie pełnego wesela, nie pojawiły się wszystkie postaci, zwłaszcza te, które niosą w sobie tematykę obyczajową. Nie pojawiły się też widma, grane były one przez Chochoła. Swoją koncepcję tłumaczyła Anna Polony następująco. Zjawy to nie duchy z przeszłości, lecz majaki wyobraźni, poetyckie upostaciowanie myśli i uczuć bohaterów, ich kompleksów i obsesji. Chochoł pomaga je tylko zobaczyć, przede wszystkim widzowi, kreując się zewnętrznie na osoby dramatu. Motywacja jego przeobrażeń jest realistyczna. Pod wpływem wiatru, żeby ino wicher wiał, krzak gubi słomiane strzępy, przybierając różne kształty, zmieniając rekwizyty. W tę postać wcielił się Wiesław Sławik, a na scenie towarzyszyli mu aktorzy, których większość nadal możemy oglądać na deskach naszego teatru. Piętnaście lat później jubileusz stulecia teatru w Katowicach znów był okazją do zobaczenia nowej inscenizacji Wesela. Plakat Andrzeja Pągowskiego budził zaciekawienie i jednocześnie zapowiadał, że będzie to spektakl o Polsce współczesnej. Orzeł, ubrany w garnitur, na którego klapach widniały po lewej stronie Matka Boska, a po prawej znaczki Solidarności i Unii Europejskiej, w czapce błazna na głowie i z krawatem z zawiązanego na węzeł sznura, był bardzo wymowny. To miało być wesele współczesne. Na scenie zamiast barwnej dekoracji, pełnej weselnej muzyki, szumu i rozgardiaszu, widzowie zobaczyli wielką, prawie pustą przestrzeń, wypełnioną jedynie długim stołem, przy którym przysiadali bohaterowie. Poczucia pustki nie niwelowała muzyka ani obecność aktorów. Wernyhora mówił tylko jedno słowo. Dzisiaj. Reżyser Rudolf Zioło zrezygnował z postaci Chochoła. To był zdecydowanie jakiś pusty, bezduszny świat.
Na kolejne pomysły reżyserskie zmierzające do skonfrontowania wesela z obecnymi w Europie konfliktami widzowie nie czekali zbyt długo. Na początku dwa tysiące szesnastego roku reżyser Radosław Rychcik zaproponował przeniesienie akcji dramatu na Zieloną Wyspę. Zamiast krakowskiej inteligencji i podkrakowskich chłopów stanęli naprzeciw siebie irlandzcy katolicy i protestanci. Sądzę, że wielu z Państwa widziało ten widowiskowy spektakl. Ciekawi mnie bardzo, jakie wesele zobaczymy za parę lat. Bo co do tego, że zobaczymy, nie mam żadnych wątpliwości. Wystarczy zadać sobie tylko dwa wybrane kultowe pytania z dramatu Wyspiańskiego. Cóż tam, panie, w polityce? Chińczyki trzymają się mocno. Wysłuchany właśnie odcinek Ucha na Teatr czytała Alina Chechelska. Realizatorem dźwięku był Mikołaj Lichtański. Katowice dwa tysiące dwudziesty. Koniecznie posłuchajcie kolejnych opowieści z Teatru Śląskiego. Do usłyszenia.